Gość poranka.
Katarzyna Kosińska, witam, zapraszam na audycję Gość Poranka. Dzisiaj w naszym studiu jest pan Andrzej Kopeć, członek zarządu pełniący obowiązki prezesa Polskiego Banku Spółdzielczego w Ciechanowie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Panie prezesie, czy bank spółdzielczy nadal będzie istniał? Bo w Ciechanowie ostatnio głośno jest na temat właśnie pana banku i wiele się na ten temat plotkuje.
Ja z czystym sumieniem mogę zapewnić, że tak, Bank Spółdzielczy w Ciechanowie nadal będzie istniał, pomimo tych przejściowych, mam nadzieję, niekorzystnych komentarzy i atmosfery medialnej wokół naszego banku.
A co w ogóle dzieje się i skąd te, te plotki, te, te komentarze?
Zacznę może od tego, że w ubiegłym tygodniu została ogłoszona decyzja o wprowadzeniu zarządu komisarycznego do Banku Spółdzielczego w Nadarzynie oraz jego upadłości. I spowodowało to zaniepokojenie naszych klientów, ponieważ mamy do czynienia z Bankiem Spółdzielczym w Ciechanowie, a tutaj Ciechan- z Bankiem Spółdzielczym w Ciechanowie, którego nazwa jest bardzo podobna do Banku Spółdzielczego w Nadarzynie.
Nadarzynie.
Natomiast chcę podkreślić, że jesteśmy całkowicie odrębnym podmiotem, zupełnie innym bankiem niż Bank Spółdzielczy w Ciechanowie i decyzja o likwidacji banku w Nadarzynie nie ma żadnego wpływu na działalność naszego banku.
Czyli wszystkie transakcje w banku w Ciechanowie nadal są realizowane, gotówka jest dowożona, czyli z tym problemów nie ma.
Tak, wszystkie, tak, nasz bank na bieżąco realizuje wszystkie umowy i zobowiązania wobec naszych klientów, a środki finansowe, które są zdeponowane w Banku Spółdzielczym w Ciechanowie, są bezpieczne. Wszyscy klienci indywidualni oraz instytucjonalni mają do nich pełny, nieograniczony i ciągły dostęp w transakcjach bezgotówkowych. Natomiast jeżeli chodzi o transakcje gotówkowe ze względu na ich charakter, to znaczy trzeba fizycznie tą gotówkę mieć w oddziale, w budynku, no tutaj mogą się pojawić jakieś przejściowe kłopoty, ponieważ my naszą gotówkę do naszych oddziałów dowozimy ze skarbca centralnego, no i póki te pieniądze jadą z jednej lokalizacji do drugiej, to po prostu może trzeba będzie chwilę poczekać.
Chwilę poczekać, tak, trzeba.
Natomiast w tym, w tym samym czasie można zrealizować transakcję w formie bezgotówkowej.
A czy jeżeli ktoś po naszej dzisiejszej audycji chciałby przyjść do banku, czy założyć na przykład konto, czy na przykład jest zainteresowany jakimś kredytem, lokatą, wszystko to odbywa się sprawnie, można przyjść, śmiało założyć konto, czy jakiś kredyt sobie wziąć.
Serdecznie, serdecznie zapraszam do naszych oddziałów, zarówno tutaj w Ciechanowie, jak i w innych, w innych miastach. Nasze oddziały Funkcjonują. Przyjmowane są wszystkie, wszystkie transakcje, zarówno wnioski o otwarcie konta, jak i wnioski o założenie lokaty i oczywiście wnioski o udzielenie kredytu. To te wszystkie funkcje bankowe są przez nas cały czas bez przerwy realizowane, bez większych przeszkód.
Urząd Miasta w Ciechanowie wystraszył się chyba trochę tych plotek, bo też postanowił zamknąć swoje konto, prawda, w Banku Spółdzielczym.
Rzeczywiście zostałem poinformowany w piątek, że Urząd Miasta w Ciechanowie zamierza zamknąć i, i tym swoim, tą swoją decyzją no, wystraszył trochę mieszkańców, zarówno przede wszystkim pracowników urzęda, Urzędu Miasta, a, a później pozostałych, pozostałych mieszkańców Ciechanowa. W mojej opinii decyzja była nieuzasadniona i, i tak naprawdę jest i do pewnego stopnia jest przyczyną tej atmosfery wokół naszego banku. Absolutnie, absolutnie atmosfera jest nieuzasadniona i, i ma charakter takiej trochę fałszywy.
Klienci mogą spać spokojnie, mogą przyjść i cały czas z usług bankowych korzystać. A czy pracownicy banku mogą spać spokojnie? Czy oni o swoje losy powinni się trochę zamartwić?
Taka informacja, w tej chwili w Banku Spółdzielczym w Ciechanowie na umowę o pracę zatrudnionych jest około dwieście osób. Natomiast około czterdzieści osób jest na przedłużających się zwolnieniach L cztery bądź innych. I bank z załogą stu sześćdziesięciu osób doskonale funkcjonuje. W związku z czym no, no te osoby, które, które opuściły bank, opuszcza, opuściły bank w tej trudnej sytuacji, no, wydają się być co najmniej nielojalne, żeby nie powiedzieć, że do pewnego stopnia również zbędne.
A czy, czy wiadomo, skąd taka grupowa choroba?
Trudno jest mi się na ten temat wypowiedzieć. Jestem prezesem do, dopiero od, od niecałych trzech tygodni, od, od, od szóstego, szóstego października i nie miałem jeszcze możliwości porozmawiać z każdym prac-, z pracowników banku.
Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia pracownikom.
Również przyłączam się do, tej, do tych życzeń.
A czy pan prezes chciałby coś przekazać, jakąś informację swoim klientom?
Po pierwsze chciałbym prosić naszych klientów, ażeby nie ulegali tym fałszywym informacjom rozprzestrzenianym W Ciechanowie i w Ciechanowie bank Spółdziel- Polski Bank Spółdzielczy w Ciechanowie jest stabilną instytucją. Mamy bardzo dobrą płynność, bardzo duże zasoby e, środków. E, jesteśmy bezpiecznym bankiem, podlegamy, e, środki zdeponowane u nas podlega, podlegają ochronie i gwarancji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego i wydaje mi się, że klienci mogą spać spokojnie, deponując u nas środki, i zapraszam wszystkich do korzystania z naszych usług.
Bardzo dziękuję za przybycie do naszego studia. Przypomnę tylko, moim gościem był pan Andrzej Kopeć, członek zarządu pełniący obowiązki prezesa Polskiego Banku Spółdzielczego w Ciechanowie. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Gość poranka.